Ale piękna jednostka.
Dobra, walnąłeś już parę screenów, bo ja też walnąłem, co nie?
Ale też walnę.
Dobra. No.
Zabić Teksasa.
Ej, yo.
A nie żartuję.
Ale weźcie się nie zabijajcie, no chyba że nie chcecie awansów.
Rewolta!
Jak nie chcecie awansów, to spoko.
No, to nie zabijajmy się. No, zabiliśmy obu oficerów. Kto z nas zostaje oficerem nowym?
Ja.
Daj, Marianek, ty.
Jest rewolucja.
Już tak.
Ja.
Dokładnie, komunizm.
Uważają.
Nikt nie będzie z nami władał.
Jestem z Chin, jestem komunistą, więc ja.
Phantom pierwszy do otrzymania, dobra, dawajcie się w to samo miejsce, tam mam awans i pójdziemy grać w to gówno. Bo Marianek mam nadzieję, że w ten czas to pobrał.
Pobieram mi się jeszcze.
Dobra, dobra, weźcie się tutaj ustawcie. Na koniec walniemy salwę honorową we mnie.
Gdzie mamy się ustawić w końcu?
No stójcie tutaj po prostu, Teksas, ja mówię do Teksasa, co tam siedzi, bawi się Wietnamczyka. Dam wam awans i wyjebane.
Nie strzelaj. No.
Stój, bo strzelam.
Wszyscy ogniem adoptuj.
Don't do it, nie będzie awansu.
Widzicie, wszyscy słuchają.
Nie, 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 żeby, nie, Teksas, Teksas, ja ci dam na koniec rewolwer i ty zrobisz mi coś w stylu w imieniu kontrrewolucji 7 TH to jest skazany za śmierć za zdradę narodu, cokolwiek.
Całość cel. Ogień.
Dobra.
<laughs>
Weźcie, bo to jest za dużo już ciał, bo screeny
Ja pierdzielę. Dobra, to
Ale
pierdolimy.
jest pobojowisko, Stalingrad.
czekajcie. O, tu, chodź do mnie, wyrównać do mnie. Żeby było ładnie. Żeby ładna była salwa.
No tak, salwa Bartosza.
Salwa adoptuj.
Dobra, dobra, ustawcie się, nie strzelajcie, weźcie się już ustawcie, tylko wam awans dam i pierdolę, robimy rewolucję. Dobra, kogo tutaj mamy? Maria, dobra, nie bijcie się, idioci.
Co się wydarło?
Phantom, Marianek, wystąp. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Bartosz.
Wszyscy wystąpią.
Bartosz, wystąp. Nie, Teksas, ty wróć. Bartosz, wystąp, Filet, wystąp.
Chcę rank upa.
Cały szereg wystąpi.
Dobra. Kucnąć, kucnąć. Górny blok. Ale Teksas, Teksas, ty nie dostajesz awansu. Dobra, kogo my... Przed kim ja stoję?
Marianek.
Bartosz, zamień się miejscami ze mną, Bartosz.
Marianek... Kim ty k***a jesteś? Marianek, private first class. Dobra, Marianek, masz tego Lanca Kaprala.
Ma bana.
Phantom, awansuje cię na rekruta.
Ban.
Danke. Danke, Stefan.
Awans na majora.
<laughs>
<laughs> Jak się rzuca? Nie, czekajcie, jeszcze mój awans, jeszcze mój awans, poczekajcie.
Nie strzelaj, dobra, wracaj.
A mój?
Filet. Zostajesz zdegradowany na invite'a. Nie no, Sajk, poczekaj.
Uuu.
Ty jesteś prawie tym first class. Chuj, niech stracę, Lance Kapral, lansowy kapral, awansuje cię.
Let's go, co mogę robić teraz?
Kim ty kurwa jesteś?
Nic.
Bartosz.
Bartosz. No to Bartosz, masz cały czas rekruta na Discordzie, więc awansuję cię na private'a.
PVT. A, okej, no to...
Dobra, w imieniu Polskiego Państwa Podziemnego skazuję was na śmierć.
Co coś mówiłeś?
Daj go!
Nie wyszło.
Nie!
Wymordować się!
Do mojej lewej, do mojej lewej.
Ognia, ognia! A nie.
Nie strzelać, do mojej lewej.
British Grenadiers.
Ognia fagota.
Ila mnie!
Ej, yo, what the fuck.
Od dzisiaj jestem koniem.
Ci w Konfederacji weźcie Brytoli, British Royal Dragoons. British Grenadiers. I Francuza. Tak jak pod Waterloo.
Bij bolszewika, bij. <laughs> Się wydał.
I kontrrewolucjonistów.
Ten Francuz to ucieka, to jest jakiś obsrany ciągle na SKU.
To jest filet.
Idź milcz.
No to...
No i widzisz, jaki ten? Jaki dzieciak? Ja po twojej stronie byłem.
Weź Brytola, weź Brytola, weź Dragona.
Mieliśmy grać.
No czekamy, aż Marianek to pobierze.
No gramy.
A czekaj, ja miałem być Francuzem, okej. No, to czekajcie, ja wybiorę.
No ci w Unii są Francuzami.
Viva la Mexico!
Nie!
No.
Nie.
Nie no. Ej, w sumie nie. Nie, bierz Brytoli, nie bierz Meksykańców. No nie.
Zamień zajmie. Dobra.
Viva la Mexico!
Viva la...
Daj mnie! Dobrze, jedź! <laughs> Tak, nie.
Wiesz, albo weźcie Meksykańców, weźcie Mexican Irregular Lancers. Phantom, weź Meksykańców z lancami.
Wybrałem.
Jak zginę.
Chwila, czekajcie.
Lance, viva la Mexico, viva la Cristo Rey, no ale nie zabijaj mnie, mordujemy niewiernych.
Dobra, dobra. Viva la Mexico, trzeba zabić Brytola.
Brytola, morduj Brytola, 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 wypierdalaj z naszych ziem, to jest Meksyk, wypierdalaj.
Dobra! Francuzi czworobok.
<laughs> Czworowo, kiedy masz trzech typów.
Dobra, dobra, filet, filet,
Francuzi!
Trójkąt lepiej.
filet.
Ej yo, zostaw, poddaję się, poddaję się!
Trójkąt lepiej trzeba zrobić.
Filet, chodź tutaj pod salon.
Ale zbrodnia wojenna.
Nie, nie bierzemy.
Nie strzelać, nie strzelać.
Meksykańcy, chodźcie do centrum miasta, Meksykańcy, chodźcie do centrum
Zbrodnia
Zarąbać go!
miasta.
wojenna.
Chodźcie do centrum miasta.
Zarąbać go. Dobra, Francuzi, trójkąt.
Meksykańcy, chodźcie.
<laughs> Balansowałem ci na głowie jest.
Phantom, na środek miasta
Już, już,
Fa, fa,
tutaj jest, dawaj.
dobra.
fa.
Za mną, za mną, tak powolno, tak jak ja, w takim samym tempie.
Tu, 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 tu.
Trzeba
W
To kiedy zagramy?
przyspieszyć.
ruchu bram.
Tu, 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 tu.
My jesteśmy karawaną i Francuzi robią atak na nas.
Jesteś zwycięzcą.
Dobra, dalej jechać za mną, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj normalnie, my ich nie...
Uwaga, uwaga, pociąg.
Debil.
Dostałem.
Dobra, ale my ich nie widzimy. Póki...
A co to roleplay już ma być?
No, ale no jak ich nie ma nigdzie na polu, to my nie zabrzejemy na polu.
<laughs> Tak.
Ej!
Viva la Mexico!
Cika cika! Tam są! Pociąg! Viva la Mexico!
Dobra, do środka!
Wypierdalać!
Wyjść stąd!
Mój koń! Kurwa!
Zejdźcie z koni, <laughs> weźcie się tymi dzidami.
Nie bij mnie!
<laughs>
Dawaj mi ten muszkiet! I...
Ale go dobiłem, ale szaszłyk. Ale szaszłyk.
Weźcie, te, wiesz co? Ej, Konfederacji, bierzecie Units 1, next.